Cześć, witajcie w kolejnym vlogu, kolejna agrodniówka. Ja też pojechał kosić kukurydzę, a ja dzisiaj jadę kosić wszystkie łąki, wszystkie zielonki, wszystko. Zatrzymam się, bo to yy, no nie pogadam z wami tam w środku. Kosze, kosze, tak to wygląda. Są miejsca trochę lepsze i trochę gorsze. Generalnie no sucho było u nas cały ten czas, więc nie odbiło to jeszcze tak jak powinno, chociaż tak jak tutaj nie jest źle. Gdyby taka była na całości, a, gdyby taka była na całości, a jest naprawdę tutaj no bycza, to bym był bardzo zadowolony. Ale no taka na całości nie jest. Na tej połowie pola jest taka, ale tamten koniec, gdzie jest trochę słabsza ziemia, już taka nie jest. Więc no już będzie plon trochę niższy, ale generalnie tak tu nie jest źle. Ogólnie gdzieś nam bobery chyba kanał tu zapchały, bo wody tu jest masę, tu jest kukurydza zalana, nasz zresztą trawa też tu pływa. O, zobaczcie, tu jest woda. Tu, tam, tam sąsiadowi za rowem też wylało. A zobaczcie, tu jest wody równo z... No kanał jest równo tutaj z, z polem. Zobaczcie, jak wysoko. I żeby nie było, to nie jest, że tyle nam spadło wody, bo nie, bo jest sucho. Tutaj tylko, że to jest przy rowie. I mówię, gdzieś jest zatkany rów, że ta woda nie ma przepływu. Tak tutaj spiętrzyły tą wodę, że tu jest równo z polem. Ale to tutaj tak to wygląda, bo poza tym tam jest sucho, tam na górkę tu pojadę, na drugi koniec pola. Na drugi koniec pola pojadę i już jest sucho, więc no takie dwie skrajności na tym polu. Staram się w miarę wysoko kosić, żeby ona sobie jeszcze odbiła. Ale są tu ładne rzędy.
No i cisnę, bo wszystkie łąki dzisiaj muszę wykosić. Czyli jakieś trzy i pół hektara. Jak nie lepiej. Trochę tych kawałków jest. Skończyłem już kosić, wszystkie łąki wykoszone. Głowa taka, bo cały czas w sześćdziesiątce. No ale już teraz zabieram się za odchwaszczanie. Mam pierwszy opryskiwacz i jadę na pola. No dzisiaj plan, żeby w miarę możliwości wszystko odchwaścić, jeśli się uda, więc no działam. I taki szybki rzut jeszcze na to, co robię teraz, a aktualnie odchwaszczam wszystkie oziminy, te, które yy, mam posiane, znaczy nie wszystkie, trzy działki muszą się zostać z tego względu, że przez bardzo suche warunki po prostu jeszcze nie są rośliny w odpowiedniej fazie i z nimi po prostu czekam, ale generalnie w większości yy, odchwaszczam, yy, no większość ozimin odchwaszczam. Odchwaściłem już jęczmień, pszenżyta, a teraz już kończę właśnie żyta i będziemy mieli po temacie. Odchwaszczam tym samym co w tamtym roku, czyli Bakara Trio. Środek bardzo fajnie sprawdził się w roku ubiegłym. No czysto było aż do samiuśkich żniw, więc yy, już powiedziałem wcześniej, nie chcę nic innego, tylko po prostu lecę Bakarą. Nie tylko u mnie się Bakara sprawdziła, tutaj znajomi też mieli na okolicy Bakarę, też byli bardzo zadowoleni z jej działania, więc, więc no ja, ja również byłem zadowolony w tym roku, dlatego również leci Bakara. Tak po prostu, no sprawdził mi się ten oprysk, naprawdę sprawdził się, trochę w tym roku chyba podrożał w porównaniu do zeszłego, jak zresztą wszystko. Ale naprawdę jest warty tej ceny. Czysto na polu, nie trzeba na wiosnę żadnych poprawek robić. Bajka. Jeszcze mam po prostu plan yy, pszenicę po kukurydzy nią odchwaścić. Zobaczymy, jak będzie z temperaturami na koniec listopada. Mam nadzieję, że pszenica już zdąży wyjść. Ale no taki jest plan. I tak postaram się działać. Jak widzicie, takie świetne działki, że yy, no pryskam, dwie ścieżki mam zrobione yy, i skrajne yy, ćwiartki, jedne piąte w sumie, nie pryskają.
Na jeden opryskiwacz za szeroko, za szeroka działka, a na dwa, jak miałem w tamtym roku, że robiłem sobie w środku te ścieżki, że pełną lancą od jednej strony jechałem, to potem ten środek taki był wygnieciony, taki pusty. A w tym roku w ten sposób zrobiłem ścieżki i to chyba najlepsza opcja. Nie wiem jeszcze, jak tu rozsieję nawóz, ale zobaczymy. Będę się martwił przy nawozach. Nie no, myślę, że dam jakąś radę. Będę coś kombinował, tak żeby było dobrze. Ale do oprysków w ten sposób lepiej tu pasuje. Zobaczymy, może R S M. Zobaczymy. W każdym razie odchwaszczam. Do zrobienia mam jeszcze dwie działeczki. I to, co mogę, no to będę miał już odchwaszczone za, mówię, w sumie dwie, trzy działki. Jeszcze mi z żytem zostały, ale tam po prostu było bardzo sucho przy wschodach. No i nie wysz-, no wychodzi to jeszcze, rośliny są naprawdę opóźnione, za wcześnie by było na wjazd z odchwaszczaniem, więc jeszcze czekam, jeszcze nie jest aż tak późno, więc jeszcze poczekam, wjadę tam po prostu później. Właśnie montuję ten odcinek i jak sami zauważyliście, trochę chronologia się nie zgadza, bo już to odchwaszczenie, o którym wspominałem, robiłem wcześniej, to na tych suchych działkach, a no ten odcinek mi się zawierszył, po prostu go nie, nie wypuściłem, więc leci teraz przynajmniej tematyka z zielonkami, tam będzie na bieżąco, bo jest koszenie, a no w kolejnym teraz zaraz chyba jakoś od razu wleci z, z zwijania i owijania i futernowej wszystkich, całej sianokiszonki, więc powiedzmy, że jakoś to tam się wyrówna i będzie ok. Na ten moment to wszystko. Tutaj macie subskrybujkę, tutaj poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.